<laughs> To tylko ja. A masz tak czujny, że każdy dziwny dźwięk zwraca jego uwagę. Dziwny dźwięk pośród drzew. A co to za brzozowisko, że tak powiem? Interesujące. Major. Widać ścieżkę, że jakieś zwierzęta tędy chodziły. No, zielono wszędzie, jest co jeść. Na przykład na tym pastwisku <laughs> wiedziałem. Latem las wydaje się większy. O, tędy. Latem wydaje się większy, bo jest bardziej zielono. Tu nam kleszcze nie grożą. Ile możemy, tyle jesteśmy zabezpieczeni przed kleszczami. Ale uważać trzeba.
Staramy się być cicho. W pobliżu lata jastrząb albo sokół. Jeden z tych dwóch. Poznać po odgłosie można. Widzieliśmy go niedawno. Nisko lata między drzewami, ale na otwartej przestrzeni. Gdzieś w pobliżu musi mieć gniazdo. Rzadki widok. Takie drapieżne ptaki. Tędy. Albo poleciał, albo nas usłyszał i się schował. Chodź. A ten co tak przyspieszył? Już ja dobrze wiem, dlaczego przyspieszył. No, major. Zwęszyłeś dziką zwierzynę, co? Widzę obgryzione grzyby. Ruszoną ziemię. Ślady, wszędzie ślady. No i cały czas słyszę tego sokoła albo jastrzębia. Idziesz między drzewami, a potem zanim się spostrzeży, to jesteś na jednej ze znanych ścieżek. <laughs> Dlatego mówiłem, las się tylko wydaje duży, bo mniej widać w lecie. Prawie mniej. Łatwiej zobaczyć, gdy chodzą zwierzęta. Ale gęstwina leśna nie za wiele pomaga dostrzec do przodu. Dobra, tą ścieżką pewnie wrócimy do samochodu. A raczej na pewno. Więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.